No i doszliśmy do końca pięcioczęściowej serii o Ursie. Okazuje się bowiem, że oprócz szukania matki Zuko, tematycznie komiks nawiązywał także do miłości pomiędzy rodzeństwem. Dziękuję wam za wsparcie, jesteście wspaniali. Partnerem odcinka jest Liocat. Sprawdź ich sprzęt poprzez mój link w opisie. Witam was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Jak ten czas szybko leci, to już ponad miesiąc od opublikowania pierwszej części historii Ursy. Niestety to już koniec. Zaraz dowiecie się o ostatnich rzeczach, jakie ma dla nas do przekazania cały komiks Poszukiwania. Mam też na samym końcu wspaniałą wiadomość, dlatego oglądajcie materiał do samego końca. <laughs> Zaparzcie więc herbatkę godną Iroh, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Zaufanie, jakie darzy do siebie rodzeństwo, może być niezwykle silne i trwałe, z wzajemnym zaufaniem, poczuciem, że brat bądź siostra zrobi wszystko dla ciebie. Tak powinno to normalnie działać, ale patrząc na przypadek Zuko oraz Azuli ciężko w to uwierzyć. Bowiem zła księżniczka mocno odcinała się od swojego brata, celowo nieraz uprzykrzając mu życie. Niemal w sumie na każdym kroku, nawet gdy ci byli dopiero małymi dziećmi. Mimo że cały komiks opowiada o szukaniu Ursy, to właśnie motywem przewodnim jest siła więzi, jakie tworzą się pomiędzy rodzeństwem. Zuko bowiem dalej wierzył, że dając Azuli kolejną szansę, może odmienić jej charakter, wydobyć gdzieś to dobro ukryte w niej. Sam podczas podróży pokazanej w komiksie był świadkiem zaufania i opieki, jaką Sokka darzył Katarę. Mimo że ta nieraz była dla niego zła, specjalnie dokuczała i opieprzała brata. Sokka jednak nie miał temu nic przeciwko, wręcz przeciwnie. Twierdził, że takie małe zwadki umacniają ich więź i zaufanie, bo tym pokazują, że martwią się o siebie. Małym gestem okrycia kocem podczas zimnej nocy zademonstrował, jak to mniej więcej działa. Zuko miał ogromną nadzieję na poprawę relacji z Azulą, dlatego widząc ją również trzęsącą się z zimna, okrył kocem, ale popełnił tym samym poważny błąd, bowiem spostrzegł list napisany przez Ursę schowany w bucie siostry i być może gdyby wtedy go nie wziął i nie przeczytał, ich wspólna więź uległaby poprawie. Bowiem ten czyn Azula uznała za jawną zdradę, kradzież i próbę zaszkodzenia jej osobie, to jeszcze bardziej pogorszyło ich relacje. Kolejnym dowodem na potwierdzenie, że komiks skupia się na więzi pomiędzy rodzeństwem, jest przedstawienie przed nami Rafy i Misu, kolejnego rodzeństwa szukającego matki twarzy. Rafa bowiem w wyniku spotkania z Kochem stracił swoją twarz, a Misu przez wiele, wiele lat wędrowała po świecie tylko po to, aby uratować swojego braciszka.
Mimo wielu trudów, ślepych ścieżek i mijających lat, nie poddawała się, aż nareszcie uśmiechnęło się do nich szczęście. Po spotkaniu z drużyną Aanga, temu udało się namówić Matkę Twarzy do spełnienia więcej niżeli jednego życzenia na sezon, przez co Rafa tylko dzięki zaangażowaniu Misu zdołał odzyskać twarz. Jakie to wymowne, ma takie drugie ukryte znaczenie. Przejdźmy więc ostatecznie do odpowiedzenia na pytanie zawarte w temacie odcinka. Czy Zuko odzyskał Azulę? Otóż nie. Albowiem po ponownym zjednoczeniu z Ursą, która okazała się być Noriko, ucieka do konfrontacji z bratem. Ten bowiem dobrowolnie, mimo poważnych oskarżeń na nim ciążących, że nie jest synem Ozaja, nie chce zrzec się praw do tronu. Mimo faktu, że Zuko wtedy to właśnie również przebaczył siostrze wszystkie winy i niezgodności, jakie ta mu przyszykowała. To jednak było już za dużo dla samej Azuli, która nie znała takiego dobra, nie rozumiała, skąd to pochodzi i zniknęła z płaczem w ciemności, by powrócić dopiero w następnym komiksie. Tak więc już wiecie wszystko, kim była Ursa, co przeżyła po zaręczynach z Ozajem, czym był byt zwany Matką Twarzy oraz jaką rolę w odszukiwaniu Ursy pełnił gang Aanga z Zuko i Azulą na czele. Dlatego możecie już na spokojnie powiedzieć, że wiecie, co się stało z matką Zuko. No i to by było na tyle. Kończymy cykl 5 odcinków o szukaniu Ursy i komiksu Poszukiwania. Mam dla was za to dwie bardzo fajne wiadomości. Mogę połączyć wszystkie 5 odcinków w jeden, tworząc duży, co się stało z matką Zuko, ale chciałbym znać wasze zdania na ten temat w komentarzach. Czy rzeczywiście chcecie takie coś? Oprócz tego, czy w podobnym formacie mam omówić pozostałe komiksy z Legend Aanga? Zostało ich kilka, dlatego jest o czym mówić. Tak jak mówiłem, dajcie o tym znać w sekcji komentarzy. Rozważcie proszę zostanie wspierającym kanału, coraz więcej osób decyduje się na ten krok. Wiedzcie, że niezmiernie mi to pomaga. Pokonajcie też czerwień Narodu Ognia, klikając subskrypcję. Nie zapomnijcie ogłosić zwycięstwa poprzez kliknięcie w dzwoneczek obok niego. Zapraszam też na mojego Discorda i sprawdzenie linku Liokat w opisie. Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. List napisany przez Ursę mógł posłużyć Azuli do siłowego przejęcia tronu poprzez uprzednie przekonanie najwyższych władz w narodzie, że Zuko nie jest synem Ozaja. Choć była to nieprawda. Mimo tego opuściła ten list, dając ukrycie do zrozumienia, że jednak wspiera brata.